Hejka, witam Was w dwudziestym pierwszym vlogmasie na moim kanale. Dzisiaj jest godzina jedenasta czterdzieści dziewięć i tak, jem sobie kanapeczkę, wafel, wafel ryżowy i dzisiaj będę na okno przyklejać ozdoby. A więc tak, tutaj mam jeden taki zestaw. Tutaj są cztery takie kartki, o takie. E, moja mama razem z babcią kupiły to, bo na wszystkich oknach, u mojej siostry, u moich dziadków, w kuchni i u mamy nie ma, ale też to nakleję. Są właśnie takie naklejki, bo były dwa zestawy. Tam jest w środku cztery takie karteczki i został jeden zestaw. Przykleję mamie. Właśnie, może nawet teraz. Okej, idę i zaraz wam pokażę. Właśnie już przykleiłam na mamę okno, ale nie pokazuję, bo mama nie chciała. Teraz jem i idę właśnie na pocztę wysłać coś. Już wyszłam, jestem na klatce. Próbuję otworzyć drzwi. <clears throat> Ło, udało się. Teraz na szybko pokażę wam jeszcze mój outfit. Tutaj mam zwykłą, blu-, zwykłą bluzkę z Reserve. Tutaj taki sweterek. I ciemne, czarne, nawet i powiem dżinsy. Zaraz wam pokażę, co mam w ręce. Tylko muszę przejść. O nie, mam wąsy. U. Piłam sok. Zaraz wam pokażę, co to jest. Co kupiłam. Ja nagrywam, a to idą takie to. <clears throat> Czekajcie. A więc kupiłam diabełki. Tak, strzelające. One u mnie są w chińskim sklepie za złoty pięćdziesiąt. Kupię je na pewno na Sylwestra. Żeby sobie tak całą pakę wyrzucić. Nawet i kilka razy. Pokażę wam, jak strzelają, ale to zaraz. Okej. Najpierw rzucę jednego, a zaraz będą dwa. Nie wiem, czy to w kamerze będzie słychać, ale dobra. Tylko muszę odsunąć się tak, żeby nikogo nie było. To nie jest żadne pirotechniczne ani nic. To tylko taki odgłos wydaje. Ale piszę, żeby nie stosować w obrębie ludzi ani zwierząt. Nic się potem nie stanie, bo raz na kolonii właśnie moja koleżanka rzuciła mi to pod nogi i jakoś nic mi się nie stało. O, teraz rzucimy dwa. Muszę dwa wyciągnąć. Okej. Trzy, cztery. No. A więc takie genialne coś. Idę na pocztę. Wysłać coś. Właśnie to dotyczy vlogmasa wczorajszego. Jak mówiłam, że w dziewiętnastym vlogmasie coś się stało. Niezbyt fajnego dla mnie.
Więc właśnie idę wysłać to coś. No. Poszczelam sobie jeszcze kilka i zaraz wkładam to do kieszeni. Pa! Hejka, witam Was już po długiej przerwie, nawet nie wiem, która jest godzina. No. Czekajcie. piętnasta dwadzieścia dwa. Jestem teraz u babci. U drugiej babci. U mamy mojego ojczyma. Tak. I właśnie później prawdopodobnie moja mieliśmy z moją przyjaciółką iść do na lodowisko. Ale okazało się, że ona nie ma pieniędzy. I ona, ja jej powiedziałam, że jej, ja jej pożyczę, ona mi później odda, a ona nie, nie, ale i tak później idziemy z nią na lodowisko. Tak.
To.
A więc później się widzimy, pa! Hejka!
Hejka!
Właśnie jestem już z przyjaciółką. Idziemy na lodowisko z takim aaa, napojem.
Magicznym energetykiem.
Dobra, idziemy, ale pada deszcz, więc nie będę wam nic nagrywać teraz. Dopiero pod yy, lodowiskiem. Pa!
Pa.
Właśnie jesteśmy na lodowisku.
O.
Będziemy wchodzić. Okej, już jedziemy. Wow. Fuck. Ja się boję, że się zaraz wyglebię. O. Dobra, jadę do Natalki. Jadę do ciebie.
Ja boję się, że zapomniałam, jak się jeździ.
Jadę.
Ej, ja chyba zapomniałam.
Dobra, jedziemy i później się do was odezwiemy, jak będzie jakaś gleba. Okej, a więc pa. Hejka. Tak, właśnie tam jest moja siostra. Właśnie. Bo jest godzina dwudziesta druga siedemnaście. Dopiero co wróciliśmy, ponieważ o dwudziestej pierwszej skończyła się nasza tura. Tak, skończyła się nasza tura. Potem poszliśmy jeszcze na hamburger, bo dwie godziny byliśmy bez picia i w ogóle, więc poszliśmy na hamburgera. Potem przyszła mama od Natalki. Pozdrawiamy Natalkę, a przede wszystkim jej mamę. I właśnie przyszliśmy do domu. Przyprowadziła nas mama od Natalii. No i Boże. Będziemy przyklejać ozdoby, o których wam mówiłam, na okno.
A ja już sobie wymyśliłam ozdobę.
Więc y, odwracam kamerkę i no. Ale zatłuszczona. Odwracamy kamerkę.
Okej. No i właśnie idzie moja siostra i będziemy wlepiać naklejki. Ja sobie wybieram tą, tą taką wielką i bombkę.
Ja tą.
Moja siostra już jedno powiesiła, Merry Christmas. Ja wieszam taką bombkę, <laughs> wieszam, przyklejam.
A ja przyklejam reniferka.
Teraz chciałabym przyklejać to. A więc muszę to najpierw wziąć i przykleić. Więc jak do, to przykleję, to do was wrócę. Ok, a więc nakleiłam, tutaj są jeszcze śnieżynki. Teraz to już jest puste, więc mogę to odłożyć. Teraz chciałabym wlepić właśnie jakąś choinkę.
A ja tu już wlepiam trzy gwiazdeczki.
Choinkę. Jakiegoś Mikołaja, e, jeszcze właśnie tego pingwinka, ciastka, tego, prezenty, no chyba wszystko. Jeszcze daj kilka tych śnieżynek.
Pomogę bombek?
No bombki też, ale śnieżynki też, Agata.
Okej, to jeszcze dodam.
A więc jak przykleję wszystko, to do was wrócę. A więc jest gotowe, pokażę wam od dołu.
Nawklejaliśmy wszystko, co mogliśmy. I zostawcie suba z dzwoneczkiem i lajka.
Tutaj jeszcze poprzyklejała takie bomby.
Bombeczki.
Teraz sobie przykleję, bo mieszkam na parterze. W sumie tak do połowy. Tak, żeby widać było tego Mikołaja. Więc teraz <clears throat> sprzątam to i będę jadła jakąś kolację. Ale to jeszcze nie jest pewne. Aha, case. A więc później się z wami widzę. Właśnie będę jadła sobie takie wafle o smaku pizzy. Będę szła spać, bo jest godzina dwudziesta druga pięćdziesiąt jeden, więc no. A więc chyba pa, ale nie wiem. Może się jeszcze później do was odezwę, ale wątpię, więc pa! Tak już na wstępie, jeśli się z-, jeśli później jeszcze coś nagram, to po prostu no.
I przypomnę wam, żeby dać suba z dzwoneczkiem i łapkę w górę.
I łapkę, jeśli wam się filmik podoba. Więc pa.